Aplikacja na telefon, na której zarabiasz poprzez słuchanie muzyki. Link do rejestracji znajduje się w opisie.
Mieliśmy robić odcinek ze schroniska i wzięłam Daisy, żeby zrobić jej zęby. Byłam tam umówiona z takim Kacprem i załatwił mi weterynarza. I pojechaliśmy, już byliśmy w tym schronisku. No i tam było dużo psów, a Daisy jest strasznie, wiecie, energiczna. Zaczęłaby zaraz... Chciałam ją zostawić w samochodzie. I przez to, że ona jest taka, że ona od razu, ona była strasznie, ale to strasznie do mnie przywiązana. I ogólnie my wszędzie chodziłyśmy razem do toalety, ona nigdzie mnie nie odpuszczała do kroku. Jeżeli ja gdzieś ją zostawiałam, zawsze musiałam sprawdzać, czy wszystkie okna, drzwi są pozamykane, ponieważ no, ona była taka, że ona nawet by wyskoczyła właśnie do mnie. Właśnie taka sytuacja też się stała. Zostawiłam, ogólnie nie chciałam, żeby... No, zrobiłam największą głupotę, jaką mogłam. I chciałam, żeby latała po samochodzie, ponieważ wtedy Mariusz się denerwował, że włącza alarm. Jeszcze tam były wszystkie te psy. I nie chciałam, żeby w ogóle ktoś się denerwował. I no, przywiązałam ją. Poszliśmy dograć ostatnią scenę i nie zauważyłam, że jedno okno od strony kierowcy jest otwarte. I kiedy już wróciliśmy, otworzyłam drzwi. Widzę, że jej nie ma. Poszłam, a ona wisiała. Ja naprawdę nie chciałam. Nie mam ochoty wysłuchiwać, że jestem jakąś morderczynią, bo ja w życiu bym nigdy celowo Daisy nie skrzywdziła. Kochałam ją najbardziej na świecie, była moim całym światem. I to, że jakieś osoby, w ogóle nie rozumiem poruszania takiego tematu. Jak, nie wiem, ja bym w ogóle poruszyła kogoś, jakiś temat w ogóle kogoś, jakiejś zmarłej osoby. Takich tematów się moim zdaniem po prostu nie porusza, zwłaszcza takich. Gdzie te osoby, gdzie pocieszały mnie, że się nic nie stało, że wiedzą, że to jest wypadek i nigdy mnie nie skrzywdziła, a potem nazywały mnie morderczynią. Przepraszam, że unikałam tematu, ale to jest dla mnie naprawdę bardzo ciężkie i się zbierałam do tego live'a dość długo. I chodzę jak głupia, bo ja po prostu... Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Popełniłam głupi błąd, za który będę płacić do końca swojego życia.
I no, jakbym czasu nie cofnę. Nic niestety już z tym nie zrobię. Popełniłam głupi błąd. W ogóle nie powinnam jej przywiązywać, mieć w dupie ten, za przeproszeniem, pierdolony alarm. I by nie doszło w ogóle do żadnej tragedii. Zabrałam ją z rodziny, która ją biła i głodziła. Wzięłam ją, jak miała 2 lata, a była u mnie 6. Wiem, że spędziła u mnie najlepsze lata, jakie mogłam. Dałam jej najlepszy dom, dałam jej miłość. Ale no niestety no straciło się, stało się tragedią końcówka. Po prostu no, kiedy ją zostawiłam w tym aucie, jak nie zauważyłam tego okna, to ona po prostu za wszelką cenę chciała do mnie wyjść, bo była taka, że ona się bała zawsze, że ja ją po prostu zostawię, że zostanie źle potraktowana. Myślę, że po prostu, że ją opuszczę. Wiecie, o co chodzi. Ona miała, myślę, takie wrażenie. I po prostu zaczęła drogę ucieczki. No i wyskoczyła z tą smyczą. No i stało się to, co się stało. Ale nigdy, przenigdy nie zrobiłabym tego naumyślnie. Zawsze kocham zwierzęta, zawsze im pomagam. Jak wszyscy teraz do mnie dzwonią. I nawet był taki dla mnie to ciężki temat, że nawet moje najlepsze przyjaciółki, którym mówię wszystko, nawet one nie wiedzą, że w ogóle do czegoś takiego doszło, bo nie mam, po prostu nie mam się odwagi po prostu tego przyznać, co zrobiłam. Bo ja sama sobie tego nie mogę wybaczyć. Ale wiem, że to był po prostu nieszczęśliwy wypadek. Będę płacić do końca życia. Nie wiem, co ja jeszcze mam więcej wam powiedzieć. Powiedziałam wam wszystko tak naprawdę. I to jest cała prawda, jak się tak naprawdę wydarzyło. Dobra, ja powiedziałam wszystko, co miałam powiedzieć. I dzięki za oglądanie. I zapomniałam jeszcze jedno powiedzieć. Tym osobom, które bezczelnie mówią, że jestem pierdoloną morderczynią, chuj wam wszystkim kurwa w dupę. Bo ja wiem, jak było. Jeżeli myślicie, że mimo tego wszystkiego w jakikolwiek sposób ktoś mnie złamie, odejdę, to się kurwa grubo mylą. Naprawdę. Naprawdę, bo to jest żałosne. Naprawdę. Bo te osoby wszystkie popełniły kurwa gorsze błędy tak naprawdę ode mnie.
A mają się za chuj wie kogo, za followy. Naprawdę. Jest tak kurwa żałosne. Więc jeżeli myślę, że oni w ten sposób, bo ja tak naprawdę mnie to nie zabolało, że oni mówią ze mnie morderczynie w żaden kurwa jebany sposób, bo ja wiem, że to był wypadek i mi nikt nie wmówi, że to nie był wypadek, bo ja to wiem, że ja bym nigdy w życiu nie zrobiła tego. Ja wiem, że nigdy w życiu bym jej kurwa nie skrzywdziła. Była moim całym światem i w życiu nikt mi nie mówi, żebym ją skrzywdziła, czy zrobiłam to naumyślnie, czy w ogóle jakiemukolwiek zwierzęciu bym cokolwiek zrobiła naumyślnie, bo nigdy żadna sytuacja mi się taka nie zdarzyła. I to był wypadek. I mam w dupie, co mówią, bo mnie nie złamią, bo mówią, że jestem morderczynią. Ja po prostu mówię to, bo wiem, że jak się wypowiem, no bo jak się nie wypowiadam, to jakbym w ogóle ich popierała, że to naprawdę ja ją zabiłam. Więc wolę się wypowiedzieć, ja już skończę ten temat, ja już się więcej do niego nie wypowiem. Bo to jest dla mnie za trudny temat i chcę, żeby to tak naprawdę poszło w niepamięć. Jeżeli ktokolwiek myśli, że mnie w tym temacie złamie, że jestem jakimś morderczynią, ja sobie to mówię w psychice, że jestem, to nie, to tak nie będzie. Bo jeżeli oni, te osoby to mówią, że jestem morderczynią, oni myślą, że ja sobie w końcu to mówię w psychice, o jestem morderczynią, ja ją naprawdę zrobiłam. Nie, kurwa, tak nie będzie. Niech to sobie kurwa do głowy wpierdolą. I tak samo mnie, ani Kamusia, nikogo nie złamią. Nikogo. Bo te osoby 50 razy większe błędy popełniały, a się też wypowiadają. I wypowiadają się na temat Kamusia, chociaż te osoby robią identycznie to samo, co jest najgorsze. Ja nie wybieram tu Kamusia, bo on i popełni błęd, ale te osoby tak samo kurwa popełniły błędy. Ale szkoda, że ich nie widzą, ale widzą tylko Kamusia, tylko Kamusia. Nikt nie popełni błędu, tylko Kamuś. I nikt się nawet nie przyzna do swoich błędów, ale Kamuś się musi przyznać. Bo to jest kamerzysta, on się musi kurwa przyznać do swoich błędów, ale oni już nie muszą. No, logika, logika, kurwa ludzie, logika. To jest, też jest kurwa chore. Powiedziałam, cieszę się kurwa, że to wszystko wyszło ze mnie, że już mam ten temat naprawdę zakończony. Jestem z siebie dumna, że to w końcu powiedziałam. I naprawdę. No, dobra. Kończę. Dzięki za oglądanie. Pa.